Dominik Kania, dobry wieczór Państwu. Zapraszam na spotkanie Comarch Cracovii i GKS-u Tychy. W pierwszej formacji zagrają Marek Biro z numerem 20, Bartłomiej Pociecha z numerem 67. W pierwszej formacji 89 Jiří Gula, 33 Jakub Szaur. Odśpiewane słowa Krakowio, kocham cię, wyśpiewane przez Macieja Maleńczuka, bramkarzy i za chwilę pierwszy krążek i pierwszy krążek wygarnięty, aby doświadczyć kolejnych dobrych emocji ze swoją drużyną. Dobre nagranie przed pole bramkowe, krążek jest w siatce i jest eksplozja radości na tafli Comarch Cracovii. Wykorzystał gapiostwo i brak zdecydowania obrońców GKS-u Tychy Jewgenij Bodrow i zdobywa swojego 12. gola w tym sezonie. Pierwsza minuta, 20 sekunda, kapitalnie się to rozpoczyna dla Comarch Cracovii. Jewgenij Bodrow, najlepiej punktujący gracz. Przejął Mroczkowski. Szczechura, Mroczkowski przed bramką, Mroczkowski! Spryt, technika i jest 1-1. 37 sekund minęło od bramki Jewgenija Bodrowa. Szczechura nagrał Mroczkowskiemu, a ten umieścił krążek pomiędzy parkanami Denisa Pierie. No i jest też grupa kibiców z Tychów. Teraz broni ich bramkarz Tomasz Fucik. Towi na niebieskiej Sid. I krążek w siatce. Radosław Galant trącił przed bramką. Krążek wstrzelony przez Jasona Sida. I wystarczyły 22 sekundy podwójnej kary, by Tyszanie wyszli na prowadzenie, wykorzystując podwójny power play. Piąta minuta, 37 sekunda. Radosław Galant zdobywcą w komplecie. Radosław Galant odbija Pierjewosczykow. Zgarnął Mroczkowski. Bizacki spod niebieskiej, jest trafienie! Olaf Bizacki strzelcem tego gola, czy też Aleks Szczechura? To ma drugorzędne znaczenie. GKS Tychy prowadzi już w Krakowie 3-1. Wystrzelona guma spod niebieskiej, praca przed bramkami. Tak odważną akcję Jiří Gula, teraz Comarch Cracovia, Cracovia broni Fucik, jeszcze poprawka. Gotowany Tomasz Fucik. Próbowali wybić Tyszanie, to się nie udało i teraz Jeżek trącił ten bramkarz Hawierzowa. Krakowianie na krążku. I jest teraz znaleziona dziura pomiędzy parkanami Tomasza Fucika. Jest 2-3, Cracovia łapie kontakt z GKS-em Tychy.
10. minuta i 5. sekunda tego gola dla drużyny krakowskiej. Z szarotkami, tracąc tak naprawdę punkt. Jeziorski, Pociecha, odbija parkanem Pierewozczykow, poprawka już skuteczna. Bartłomiej Pociecha świętuje gola razem z tyskimi zawodnikami i tyską publicznością. 2-4. Złośliwi zapytaliby, czy na pokładzie są bramkarze, czy lecą z nami tercji GKS-u. Popiticz, Jeżek wrzuca na bramkę, Fucik na raty. Obrońcy Comarch Cracovii jest Galant, Galant przełożył, odbija Pierewozczykow, Mroczkow. Może się wydarzyć. Radosław Galant we Frankfurcie nad Menem, ale z polskim paszportem. Krążek w siatce! Przejechał Jeżek, trącił posłaną gumę przez Kinunena i mamy 3-4. Dobrze się zaczyna ta tercja dla Comarch Cracovii. 22 minuta, 22 sekunda. I Aleš Jeżek skierował krążek do bramki Tomasza. Strzał po lodzie. Był tam golkiper Pasów. I teraz odpowiedź Cracovii, Sołowiow. No i dzisiaj jakby wiedział o tym Rudolf Rohaczek i ustawił go w pierwszej piątce Cracovia. Teraz jest remis! Wepchnęli ten krążek do siatki krakowianie, a konkretnie grający z numerem 24 Dmitrij Ismagiłow. I już 4-4. Obok słupka. Jeszcze Popiticz. Jewgenij Popiticz po lodzie odbija, ale tutaj już błyskawicznie Żłobin do Marca doskoczył. Oddał Nemcowi. Ten za lekko. I tam Kinunena. Ale cóż z tego, skoro teraz będzie okazja dla Sołowiowa. Sołowiow nagrywa, Popiticz! I już Cracovia prowadzi! 33 minuta, 46 sekunda. Jewgenij Popiticz. Cracovia Tychy 5-4. Utrzymał grę w tercji rywala Pociecha, wrzucił na bramkę, Zabolotny złapał. Była się ostatnia minuta drugiej tercji. Rusza Szymon Marzec, jest w tym ataku Siergiuszkin, Marzec po lodzie, Siergiuszkin wyblokowany przez...
Colin Shear Gościńskiemu. Witecki. Interwencja Zabolotna Polski. Słupek ratuje teraz Comarch w poprzednim sezonie z powodu pandemii do East Coast Hockey League. Fatalne podanie Cracovii. Jest remis! Radosław Galant. 5-5. 43 minuta, 20 sekunda, drugie trafienie Bandy. Woroszyło, ładnie nagrał, Szaur i Lewartowski wyciągnął się na niebieskiej, do niego to podanie. Obrona. Teraz Shirley, dobre podanie na skrzydło, ale tam nie przełożył odpowiednio tego krążka Anton Żłobin. Marzec, Marzec wykłada Feofanowowi! 5-6. GKS Tychy zdobywa gola w osłabieniu. 50 minuta, 40 sekunda. Jegor Feofanow z piątym trafieniem w tym sezonie. GKS Tychy z piątym golem. Short-handed zdobyt w komplecie. Cracovia cały czas w zamku. Po obwodzie Kinnunen. Gdzieś tam guma znikł Jan Mroczkowski. Przejął Jeziorski, sam kończy, ale krążek z Shirley objechał, to pozwala ustawić zamek. Nemec! I ten krążek tuż obok słup. Mógł tutaj nakreślić coś na ostatnich 130 sekund, by mógł. Tysko-krakowska rywalizacja w bramce. Kinnunen obok, zerknął tylko Lewartowski. Wygrany przez Pasy. No i było tam blisko trafienia. Tak dobry mecz. I takie zakończenie, gdzie w ogóle nie wiedzieliśmy, na jakim etapie końcówki tej trzeciej tercji jesteśmy. Dziękuję za uwagę, za ten wieczór i życzyłbym Państwu i sobie, żeby każdy mecz Polskiej Hokej Ligi miał tyle zwrotów akcji, co to spotkanie. Dominik Kania.